Ja opuszczam SLD, ale SLD opuszcza mnie.
Takiej starości się boję.
Lata lecą, a pan Włodzimierz ciągle w młodzieżówce. To godne <laughs> zazdrości.
No godne
A poza tym mój przyjaciel, jeszcze do niedawna sojusznik Włodzimierz Czarzasty, ma takie okresy, gdzie zachowuje się jak błazen, który myśli, że jest Stańczykiem.
Awantura na lewicy. Leszek Miller ogłosił swój rozwód z SLD w związku ze zmianą nazwy na Nowa Lewica. Co będzie następnym krokiem byłego premiera? Czy założy drugi sojusz Lewicy Demokratycznej, jak kiedyś założył partię Polska Lewica, czy dołączy do Platformy Obywatelskiej?
Wydaje mi się, że to bardziej konflikt i wojna poważna, tak, bo to odejście to nie będzie tylko odejście Leszka Millera, tak mi się wydaje. A po drugie to nie jest tylko związane z nazwą, ale tak naprawdę z połączeniem dwóch partii i zakończeniem działalności Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Obawiam się, że te odejść czy takich niezapisanych do nowej partii będzie bardzo dużo, bo przypominam, że nawet w najtrudniejszych czasach, kiedy SLD nie weszło do Sejmu, był to rok 2015, to wiele osób zostało w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzisiaj dla nich zamykanie partii politycznej, czy zakończenie jej pracy tak naprawdę, działalności, funkcjonowania jest nie do przyjęcia i nie mogą tego wybaczyć Włodzimierzowi Czarzastemu.
No właśnie, no bo Leszek Miller dostał się do Parlamentu Europejskiego z list Koalicji Europejskiej, może w takim razie powinien pójść do Platformy Obywatelskiej.
No myślę, że jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, zwłaszcza że w Platformie mamy wysoce intensywny kryzys przywództwa. Tutaj Borys Budka i Trzaskowski ewidentnie się ośmieszają. Sondaże Platformy są bardzo słabe, nawet wręcz spadają. Coraz więcej doniesień, że Platforma szuka nowych liderów, także być może Leszek Miller mógłby aplikować takiego lidera. Zawdzięcza Platformie Obywatelskiej to, że dzisiaj jest w Brukseli, zarabia potężne pieniądze, więc mógłby się odwdzięczyć tym, że na przykład przyszedłby do Platformy i postarałby się nauczyć pana Budkę i pana Trzaskowskiego swoich różnych postkomunistycznych gierek. No i może pomagał Platformę odbudować, no bo dzisiaj widzimy, że jest w kryzysie, także pomysł Leszka Millera w Platformie wydaje się bardzo ciekawy.
Mam nadzieję, że pan premier Leszek Miller przemyśli to jeszcze. Drzwi Nowej Lewicy są dla niego zawsze otwarte szeroko. Jest to osoba niezwykle zasłużona dla Lewicy. Jest to osoba, która wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej. Oczywiście wszyscy wolelibyśmy, żeby zawsze atmosfera była miła, ale czasami przyjaźnie, jak wiadomo, bywają szorstkie, a atmosfery czasem bywają no niekoniecznie słoneczne, ale wręcz burzliwe, co nie znaczy, że po burzy nie przychodzi i nie wychodzi słońce dla pana Czarzastego i dla pana Millera i dla całej Nowej Lewicy. Do nas zapraszamy.
Bo chyba nie jest tajemnicą, że ma dużą niechęć i do Włodzimierza Czarzastego, i do Roberta Biedronia.
Nie wiem, nie rozmawiałam z panem Millerem na ten temat. Wydaje mi się, że on w ogóle jest osobą mało wylewną, jeśli chodzi o jego stosunki z innymi politykami.
Widać, jest ewidentny bardzo duży konflikt w środku. Poza Leszkiem Millerem stoją też ludzie. Niepotrzebny oczywiście konflikt, niepotrzebna wojna, bo to osłabi absolutnie lewicę. A z drugiej strony proszę pamiętać, panie redaktorze, że mamy też wiosnę, czyli ludzi bardzo młodych w większości, ale też duża część tych ludzi odeszła z SLD przeciw tak naprawdę właśnie Czarzastemu, czy też Millerowi i nagle oni muszą wracać do takiej jednej partii z tymi samymi ludźmi, więc tam też będzie narastała frustracja. Tam też mogą ludzie odchodzić, może być kolejny konflikt i tu moja rada, czy moja propozycja, moja prośba, może nie rada, moja prośba, czy mój apel do tych ludzi właśnie z wiosny, jeżeli będą chcieli odejść, to ja zapraszam ich do współpracy. W Koalicji Obywatelskiej jest bardzo silna taka lewa noga, grupa ludzi o lewicowych poglądach. Nikt nikogo nie zmusza do zapisywania się do partii, jest duża swoboda. Zapraszam ich do współdziałania.
No to jest zaskakujące, bo Lewica miała się połączyć, to miało być wielkie święto Lewicy, kiedy to się łączą. A okazało się, że dzień po tym, jak się połączyli, już się podzielili. No, zobaczymy, jak to wszystko się rozstrzygnie. Sytuacja jest niewątpliwie ciekawa, bo Leszek Miller nie należy do osób, które lubią odpuszczać, które lubią wybaczać. Wręcz przeciwnie, raczej wygląda i prezentuje się jako osoba raczej mściwa, więc Włodzimierz Czarzasty z pewnością nie będzie miał łatwego życia z osobą, która tyle lat była w Sojuszu Lewicy Demokratycznej i teraz ten Sojusz Lewicy Demokratycznej, który co prawda inaczej się nazywa, z pewnością będzie krytykował. Z drugiej strony no, widzimy zagranie, dosyć sprytne zagranie pana Włodzimierza Czarzastego. Przejął wiosnę Biedronia, wiosnę, która nie miała zbyt wielu możliwości, bo po fatalnym wyniku pana Roberta Biedronia na poziomie niewiele ponad 2% poparcia, no, znaleźli się w takim narożniku i Włodzimierz Czarzasty wyciągnął do niego rękę, a raczej brzytwę. Robert Biedroń tej ręki, tudzież brzytwy się chwycił.
A co dalej zrobi Leszek Miller w pana ocenie? No bo kiedyś zakładał taką partię Polska Lewica, z Samoobrony startował, czy teraz będzie podobny ruch, czy na przykład dołączy do Platformy Obywatelskiej?
To już decyzja pana premiera. Myślę, że partii nie założy, nie ma takiej możliwości organizacyjnej. Jest dzisiaj ta sytuacja na tej scenie politycznej wygląda też zupełnie inaczej. Przypomnę, że on wtedy wychodząc z SLD też odchodził w zupełnie innych warunkach. Dzisiaj te warunki są takie, że my, jeśli chodzi o Nową Lewicę, o Razem, o Klub Lewicy, mamy ugruntowaną pozycję, jeśli chodzi o tą scenę po lewej stronie sceny politycznej. I myślę, że tu miejsca na kolejne jakieś inicjatywy nie ma, ale życzę przede wszystkim zdrowia i powodzenia panu premierowi.
To zamieszanie wokół rejestracji Nowej Lewicy, rozwiązania SLD, Jak twierdzi Leszek Miller, pozaprawnie, niezgodnie z prawem, niezgodnie ze statutem, pokazuje, że będzie trwała ostra walka na lewicy. Być może Leszek Miller założy lewicę kawiorową, być może lewicę bardziej czerwoną, no bo ta tęczowa już sztandary swoje rozwinęła pod przywództwem Włodzimierza Czarzastego. Ta kłótnia na lewicy jest groteskowa. Dzisiaj, kiedy trzeba walczyć z koronawirusem, panowie Czarzasty i Miller okładają się inwektywami. To jest naprawdę groteskowe, że musimy, <laughs> znaczy nie musimy, ale obserwujemy tego typu wydarzenia.
TVP Info. Wiesz więcej.